Cześć, czy wiecie, że Maryla Rodowicz wciąż ma jedno niezrealizowane marzenie? I tym marzeniem jest otwarcie butiku z modą. Modą projektowaną przez Marylę Rodowicz. Nie wiem, jakie byłyby to stroje i być może dzisiaj spróbujemy sobie to trochę zwizualizować, biorąc pod uwagę to, jak Maryla ubiera się na co dzień i jak ubiera się na swoje koncerty, ale sądzę, że to mogłaby być moda bardzo ciekawa. Ja nazywam się Jarosław Panek i od ponad trzynastu lat prowadzę w Kielcach sklep pod nazwą Grand Luxury Outlet, który z Mediolanu sprowadza końcówki marek premium i marek luksusowych. A marki luksusowe to jest coś, co Maryla Rodowicz kocha i wydaje mnóstwo pieniędzy. Jak się ubiera, ile potrafi zapłacić za sukienkę, jakich projektantów lubi? Zapraszam do posłuchania mojej kolejnej opowieści. Maryla Rodowicz, kolorowy ptak polskiej sceny. Dla jednych królowa kiczu, dla drugich osoba, która perfekcyjnie wykorzystuje to, co moda daje najlepszego i najciekawszego. Osoba bardzo kontrowersyjna, osoba lubiana i nielubiana. Co roku przed Sylwestrem, jak wiemy, ma swoich przeciwników i zwolenników. Zwolennicy oczywiście czekają już od kilku miesięcy na jej występ. Przeciwnicy co roku powtarzają jak mantrę historię o tym, że Marylę trzeba odmrozić na koncert, bo jest taka wiekowa. Maryla zresztą ma do tego stosunek całkowicie, powiedziałbym, luźny, bo sama kilka razy już mówiła, że właśnie już się rozmraża przed kolejnymi sylwestrowymi koncertami, więc absolutnie ma do tego dystans. I myślę, że taki sam dystans ma do mody, do mody, którą absolutnie kocha. Maryla Rodowicz to postać, która dla świata mody w Polsce jest wbrew pozorom bardzo ważna i zawsze taka była. To Maryla bardzo często kreowała pewne trendy, to Maryla była jedną z tych barwniejszych osobowości na polskiej scenie muzycznej jeszcze w czasach P R L u i to Maryla jest osobą, która myślę, że wiele polskich młodszych gwiazd nauczyła kupowania dobrej mody i płacenia za nią, bo wiele polskich gwiazd i gwiazdeczek show biznesu bardzo chętnie sięgało po znane i drogie marki, ale niestety to były podróbki, to były kopie, a Maryla zawsze kupuje oryginały. I jest po prostu w tym, w tych swoich wyborach uczciwa i nie udaje, że ma coś, czego nie ma, bo ona po prostu ma oryginały i jest to osoba, która absolutnie modę kocha. I kochała ją, prawdę mówiąc, zawsze. Chociaż oczywiście w czasach P R L u tak prosto nie było. Dlaczego? No, bo po prostu wtedy nic nie było. Było trudno kupić jakikolwiek strój, a co dopiero jakieś ubranie, które nadawało się na scenę, ale Maryla potrafiła sobie z tym radzić. Tak jak wszystkie inne ówczesne gwiazdy, przeczesywała bazary, przeczesywała różne Miejsca, gdzie handlowano ubraniami z zagranicy, ubraniami z paczek. Korzystała także z pomocy polskich projektantów i to takich bardzo znanych, którzy pomagali jej w kreowaniu wizerunku scenicznego, a ona z kolei odwdzięczała się tym, że bardzo często po prostu im pozowała jako modelka, jeszcze w czasach właśnie P R L-u. Dziś Maryla Rodowicz ma chyba jedną z największych garderób w polskim show biznesie. I garderoba ma sto metrów kwadratowych powierzchni, z czego siedemdziesiąt metrów zajmują stroje sceniczne, najczęściej zaprojektowane przez samą Marylę. Stroje najczęściej założone tylko raz na jeden występ. Drugie trzydzieści metrów, które jest zlokalizowane blisko jej sypialni, to garderoba na stroje codzienne. Takie, które zakłada więcej niż jeden raz i takie, w których po prostu yy, funkcjonuje w codziennym życiu. To też jest solidna trzydzieści metrów, słuchajcie, to właściwie prawie taka no, kawalerka. A Maryli służy tylko jako garderoba tych strojów codziennych. Jak zaczynała się historia i przygoda Maryli z modą? No, w P R L-u nie było to takie łatwe, ale tak jak powiedziałem, miała przy sobie grono znajomych, przyjaciół, ludzi, którzy odpowiadali za modę w ówczesnych państwowych firmach, ludzi, którzy projektowali, którzy stylizowali. Te zawody czasem się tak wtedy jeszcze nie nazywały, nie było zawodu stylisty, ale, ale tak naprawdę byli ludzie, którzy poniekąd ten zawód wykonywali, którzy mieli pomysły, którzy tworzyli wizerunek sceniczny polskich gwiazd, tworzyli go czasem bardzo udanie i Maryla niewątpliwie była wdzięcznym dla nich tematem. Maryla, która robiła już wtedy eksperymentować, bo jaka była Maryla w czasach swojej świetności w P R L-u? No, bardzo różna, bo czasami to była Maryla country. Potrafiła założyć kapelusz, taki country z Dzikiego Zachodu, potrafiła założyć kurtkę z frędzlami skórzaną, ale to też była Maryla w stylu boho, to była Maryla dziecko kwiat z przepaską na włosach, z chustami, które zakładała na ramiona, z kolorowymi sukienkami. To była też Maryla taka trochę brytyjska, w, w tręczach, w płaszczach, chociażby w balladzie wagonowej, kiedy, kiedy nagrała do tego coś, co dziś byśmy nazwali no, quasi teledyskiem. Taka właśnie była w takim płaszczu, w kapeluszu. Maryla uwielbiała nakrycia głowy, uwielbiała coś tym strojem wyrażać i uwielbiała dawać takie poczucie, że jest taką trochę gwiazdą z zachodu, że, że jej ubrania to, to nie jest bajka socrealistyczna, to jest bajka jednak zachodnia i stąd bardzo często ten amerykański styl, który Maryla wybierała i, i, i go pokazywała, nie tylko w muzyce, ale właśnie także w strojach, które oczywiście, no, jeśli śpiewała coś w stylu country, to i, to i ubrania siłą rzeczy były trochę country, ale to akurat tym ubraniom robiło tylko dobrze i stylowi Maryli również.
Maryla w czasach P R L-u była swego rodzaju ikoną mody. I mówi się, że właściwie spódnica ta bananowa, taka z lat siedemdziesiątych, a więc spódnica zszywana z kilku kawałków, której to właśnie te, te zszycia, te kliny tworzyły coś właśnie w rodzaju tego kształtu rzekomo banana, długa do ziemi spódnica, to popularność ten model spódnicy zawdzięcza przede wszystkim Maryli Rodowicz właśnie. Mimo że to Barbara Hoff zaczęła tę spódnicę promować, ten, ten typ, ten model ubrania, to gdyby Maryla Rodowicz nie założyła takiej właśnie spódnicy w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim na festiwal w Sopocie, prawdopodobnie nigdy byśmy nie zobaczyli tyle kobiet wtedy w latach siedemdziesiątych właśnie w takiej spódnicy bananowej. A ta spódnica, ta, ta bananowa spódnica, którą ona miała na sobie na tym koncercie, kiedy śpiewała Małgośkę, akurat nie była projektu Barbary Hoff. Barbara Hoff promowała ten model, ten, ten krój. Natomiast Maryla Rodowicz poprosiła o zaprojektowanie jej stroju scenicznego Rafała Olbińskiego. Artysty szczególnie mi bliskiemu, ponieważ Rafał Olbiński pochodzi z Kielc, tu chodził do liceum. My wszyscy w Kielcach jesteśmy z niego dumni, ja też jestem z Kielc. Rafał, wybitny grafik, artysta plastyk, malarz, człowiek wielu zasług, człowiek, który zrobił autentyczną, prawdziwą karierę na Zachodzie. Rafał, no, Olbiński, a tak naprawdę Chałupka, bo to jest jego prawdziwe nazwisko. Człowiek wielu talentów, człowiek obsypany wieloma nagrodami, człowiek, który właściwie w tej chwili czeka się w długich kolejkach do Rafała, żeby zamówić u niego za kilkadziesiąt tysięcy obraz i, i on ma tyle zamówień, że po prostu, mówiąc kolokwialnie, się nie może obrobić. I pamiętam, że jak spotkałem go nie, yy, ostatnimi czasy podczas pewnej wystawy, yy, którą miał w wernisażu, yy, gdzie pokazywał swoje prace i, i pracę swojej córki, yy, to śmiał się, akurat to było kilka lat temu, mówi, wiesz co, mówi, gdybym miał troszkę mniej lat niż mam teraz, bo mówi, chciałbym te wszystkie zlecenia, które są teraz, chciałbym mieć dwadzieścia lat temu, to bym zupełnie inaczej żył. No ale cóż, no, tak się stało, jak się stało. Rafał wciąż jest bardzo aktywny, jest genialnym artystą, rozpoznawalnym i Maryla Rodowicz, która zawsze sięgała po profesjonalistów, jeśli chodzi o współpracę artystyczną, bo to były i wybitna kompozytorka Katarzyna Gärtner, która również osiadła na terenie województwa świętokrzyskiego, to była Agnieszka Osiecka i Rafał Olbiński właśnie, który jej projektował część strojów, więc widać, że naprawdę w tamtych czasach sięgała z każdej możliwej dziedziny po ludzi najlepszych. I to właśnie Rafał Olbiński zaprojektował jej tę słynną spódnicę z napisem Małgośka.
w której wystąpiła na festiwalu w Sopocie i zachwyciła wszystkich tą Małgośką. To był, to był rzeczywiście projekt taki ciekawy, oryginalny, te, ten napis Małgośka, do tego kompletnie odsłonięte plecy. No, to było takie trochę wszystko zaskakujące, bo rzadko kiedy wówczas artyści polscy na scenie mieli coś napisane na swoich ubraniach i był to tytuł piosenki. To, to się zdarzało bardzo rzadko. To nie było glamour, to nie była długa balowa suknia, tylko coś zupełnie innego, ciekawego, oryginalnego, ale Rafał wtedy bardzo znany przedstawiciel Szkoły Polskiego Plakatu, no tak sobie właśnie wyobraził Marylę i myślę, że wyobraził sobie ją znakomicie, bo, bo do dzisiaj myślę, że wiele osób tę spódnicę Maryli Rodowicz pamięta. Co więcej, kiedy kręcono serial o Agnieszce Osieckiej, odtworzono na potrzeby tego serialu właśnie tę spódnicę i znowu wszyscy się zachwycali tą kopią. Nawet aktorka, która grała Marylę Rodowicz, mówiła, żeby chętnie sobie taką spódnicę wzięła z tego planu zdjęciowego, bo, bo taka fajna była to część scenicznego wizerunku Maryli Rodowicz. Więc właściwie od samego początku Maryla Rodowicz bardzo dbała o swój sceniczny wizerunek i od początku sięgała po najlepszych. Natomiast oczywiście tak naprawdę jej miłość do mody, pasja i też możliwości w tym zakresie rozwinęły się dopiero tak naprawdę po tym, jak zaczął się w Polsce wolny rynek, jak zaczął się kapitalizm. Bo po pierwsze polskie gwiazdy zaczęły wreszcie lepiej zarabiać. I Maryla Rodowicz też zaczęła wreszcie lepiej zarabiać. Po drugie, otworzył się całkowicie rynek luksusowych domów mody zagranicznych, w których Maryla może kupować stroje, a jednocześnie poszerzył się także rynek polskich stylistów, ludzi w Polsce, którzy projektują fajne, ciekawe stroje i którzy mogą naprawdę zaoferować Maryli swoje świetne pomysły i, i bawić się razem z nią tą modą. Bo Maryla modą się bawi. Czy Maryla jest ubrana dobrze? Hmm. To jest yy, łatwe pytanie i trudna odpowiedź. Ja myślę, że Maryla Rodowicz jest ubrana ciekawie. Yy, raz trafia ze swoimi stylizacjami, moim zdaniem innym razem nie trafia. Natomiast Maryla Rodowicz na pewno nie ubiera się w przekonaniu yy, takim, że ona musi być ubrana dobrze, że ona musi wyznaczać pewne trendy. Ona się ubiera w taki sposób, aby ludzi zaskoczyć. Ona wie doskonale, że jej widownia oczekuje zaskoczenia, oczekuje czegoś nieoczywistego, yy, oczekuje stroju, o którym się potem będzie dużo mówić i ona po prostu taki strój daje. Raz są to pomysły lepsze, raz gorsze, ale niewątpliwie yy, właściwie każdy występ Maryli Rodowicz jest czymś niezwykłym, jest świętem modowym, bo ona niewątpliwie tą modą się bawi, ona niewątpliwie tę modę rozumie, ona niewątpliwie tę modę również na własne potrzeby modyfikuje i stylizuje się tak, żeby ta moda coś mówiła, żeby ta moda coś znaczyła. To oczywiście dotyczy jej wizerunku scenicznego, który jest no, niezwykły, moim zdaniem, jest unikatowy na polskiej scenie muzycznej i jest to wizerunek oparty głównie o projekty samej Maryli Rodowicz, ale także polskich stylistów, takich jak Malwina Wendzikowska, takich jak Ania Zeman, których Maryla się radzi, którzy pomagają jej pewne, pewne stroje przygotować. I jest to praca naprawdę solidna wykonana przy, przy, przy każdym jej występie. I styliści wiedzą, że no, to musi być coś oryginalnego, coś innego, bo inaczej po prostu widz będzie nieco rozczarowany. Więc stroje sceniczne Maryli są rzeczywiście niezwykłe. Wiele z nich, no co tu dużo mówić, przeszło do historii. Ja myślę, że takim strojem, który przeszedł do historii, była chociażby w dwa tysiące dziewiątym roku stylizacja, która wykorzystywała fragment obrazu Francisco Goi pod tytułem Sabat Czarownic. Maryla ubrała się na Sabat Czarownic w Kielcach. W Kielcach, moi drodzy, przez kilka lat były organizowane takie koncerty właśnie, które nazywały się Sabat Czarownic, które przygotowywała Regionalna Organizacja Turystyczna Województwa Świętokrzyskiego wraz z Telewizją Polską. Ja miałem zaszczyt pracować przy tych koncertach i pamiętam, kiedy management Maryli Rodowicz zapowiedział nam właśnie, że szykuje się bardzo ciekawy strój na ten Sabat Czarownic. Nie wiedzieliśmy wszyscy, co to będzie. Maryla Rodowicz już od właściwie no, grubo ponad miesiąca przed koncertem przygotowywała ten strój. Wiedzieliśmy, że tam jest zatrudniony sztab ludzi po to, żeby czymś nas zaskoczyć, żeby, żeby, było, żeby to było coś ciekawego i żeby konwencją nawiązywało do koncertu Sabat Czarownic. No i cóż się okazało? Maryla Rodowicz przyjechała i, i, i zobaczyłem jej kostium, zobaczyłem na zapleczu to niezwykłe nakrycie głowy, te rogi, rogi baranie, czy też rogi jakiegoś innego zwierzęcia tego typu. W te rogi, między te rogi była wpleciona pajęczyna z takiego starego zamczyska zdjętego ze strychu. W tej pajęczynie były zaplątane nietoperze, ptaki. No było tam mnóstwo dziwnych rzeczy w, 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 tych, w tych rogach i w tej pajęczynie. To była ogromna, słuchajcie, ogromna, gigantyczna konstrukcja, a wyglądała, moi drodzy, tak właśnie, jak widzicie w tej chwili tu na zdjęciu. I to właśnie Ania Zeman, Maryla Rodowicz, dwie osoby z Teatru Wielkiego w Warszawie, Krawcowa i jeszcze kilka innych osób, yy, pracowały łącznie z yy, wybitną, yy, jedną z najlepszych mistrzyń perukarstwa w Polsce, panią Danutą Gonerą, pracowały nad tym, żeby takie właśnie nakrycie głowy przygotować. Plotka głosiła, że to nakrycie głowy kosztowało pięćdziesiąt tysięcy.
Maryla nie chciała nam powiedzieć, ile to kosztowało. Malwina Wendzikowska również nie chciała nam tego powiedzieć, ile to kosztowało, ale nie zaprzeczała tej plotce, więc jak znam Marylę Rodowicz, to to mogło naprawdę tyle kosztować. No ale była to sensacja. Maryla Rodowicz, którą ustawiliśmy na ściance prasowej podczas tego koncertu, yy, przykuła uwagę wszystkich fotoreporterów. Te zdjęcia z tym nakryciem głowy pojawiły się w całej Polsce. I tak jak wspomniałem, to nie był przypadek, to nakrycie głowy. To była inspiracja obrazem Francisco Goi, który się tak właśnie nazywał Sabat Czarownic, i dokładnie takie nakrycie głowy na tym obrazie można było zobaczyć. No i przeszło to do historii, właściwie do dzisiaj o, o tym nakryciu głowy, o tej stylizacji Maryli Rodowicz mówi się cały czas. Gdzieś to się pokazuje, gdzieś to się to przypomina. Na pewno w annałach i w biografii Maryli Rodowicz ten strój z kieleckiego Sabatu Czarownic z amfiteatru na Kadzielni wpisał się na stałe. I Maryla znowu zjednała sobie wszystkich i znowu potrafiła skupić uwagę wszystkich mediów właśnie dzięki takiej stylizacji. Nie była to zresztą jedyna taka szokująca stylizacja, bo pamiętam dwa tysiące trzynasty rok, cztery lata później, e, Sylwester w telewizji polskiej i tak zwana goła baba. E, ja kiedy zobaczyłem Marylę Rodowicz, e, która wyszła i z początku autentycznie wydawała się goła, e, że widać jej biust, e, widać całe ciało. Później się okazało, że nie, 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 to był taki specjalny kostium, na której były właśnie, był narysowany ten biust, były wyeksponowane nogi, z tego wystawały, takie właściwie wyglądało, że to są gołe nogi, goły biust, a to wszystko było jednak tylko strojem. Do tego jeszcze było mnóstwo niebieskich, szafirowych piór, więc była to szokująca stylizacja. No, czy kiczowata, czy piękna? Myślę, że tego tak nie można rozpatrywać, bo Maryla jest w jakiś sposób, jeśli chodzi o swoje strony, swoje stroje, królową trochę kiczu, trochę takiej przesady, trochę krzykliwości, ale, ale ona to robi z rozmysłem. To nie jest tak, że ona nie ma bladego pojęcia, w co się pakuje, tylko to takie ma być. Więc Maryla Rodowicz prywatnie moim zdaniem doskonale rozróżnia kicz od tego, co nie jest kiczem, a jej sceniczne kreacje takie po prostu mają być. I ta goła baba na pewno przejdzie do historii. Goła baba przygotowana przez Anię Zeman będzie kolejną taką stylizacją, o której latami się będzie mówić i na nią powoływać. No ale mówimy tu o koncertach, z których właściwie każdy był jakimś tam przeżyciem i każdy w jakiś sposób jest estetycznym wyzwaniem dla widza. Jeśli byśmy już mieli mówić o czymś, co być może było bardzo kiczowate i co mnie w pewien sposób także trochę raziło, to zdecydowanie był to koncert na stulecie odzyskania niepodległości, kiedy Maryla wyszła na scenę na Stadionie Narodowym w bardzo dziwnej sukience. Miała świetną perukę. Ta peruka mi się bardzo podobała, peruka ze słomek. Nie miała włosów, tylko miała po prostu taką właśnie fryzurę ze słomek, takich jak do, do picia orężady. Natomiast Miała bardzo dziwną sukienkę przepasaną ogromną, wielką kokardą. I muszę wam powiedzieć, że dla mnie ta sukienka na taką imprezę była, no niestety, trochę szczytem bezguścia, ale perukę bym chętnie zostawił, o tyle, o tyle sukienka na to, na, chyba na ten, na taką okazję się nie nadawała. Nie mówiąc już, że po prostu jej w tej sukience było źle. Ta sukienka ją skracała, Maryla się robiła grubsza, Maryla się robiła niższa i tak naprawdę nie wiem, co udało się jej uzyskać tą stylizacją, bo myślę, że jeśli mielibyśmy rozpatrywać stroje Maryli jako również yy, wpadki, a niewątpliwie takie miała, to yy, ten strój, dwa tysiące osiemnasty rok, Stadion Narodowy, był taką wpadką. Chociaż naprawdę autentycznie muszę wam powiedzieć, że doceniam perukę. Yy, no ale to tyle, jeśli chodzi o stroje sceniczne. Yy, natomiast Maryla Rodowicz, pamiętajmy, że jest także wielką fanką mody, luksusowej mody w takim życiu na co dzień. trzydzieści metrów garderoby to jednak sporo miejsca, prawda, na to, żeby sobie mm, przygotowywać i tam trzymać sobie stroje, w których ona chodzi na co dzień. I jakie są te stroje? No, tu możemy znowu wydzielić takie dwie grupy. To są stroje, w których paparazzi przyłapują ją po prostu na ulicy, kiedy idzie do gmachu telewizji, kiedy gdzieś wysiada z samochodu, kiedy przyjeżdża na koncert, jeszcze jest nieprzebrana. I stroje, które zakłada jako stroje oficjalne na gale, imprezy, wydarzenia, podczas których nie występuje, ale siedzi na widowni, bywa na ściankach prasowych. Jakie są te stroje? To, co zobaczyliście przed chwilą, to zdjęcie z jej Instagrama i ona na tym zdjęciu pokazuje sukienkę od Dolce Gabbany, która kosztuje, no, bagatela ponad osiemnaście tysięcy złotych. I nie jest to jedyny drogi strój, drogie ubrania, jakie znajdziemy w szafie Maryli. Marylę w dwa tysiące szesnastym roku przyłapano w Londynie na zakupach, paparazzi ją przyłapali tam, yy, ubraną w płaszcz, czarny płaszcz Toma Forda za dwadzieścia jeden tysięcy złotych, buty Dolce Gabbany za dwa tysiące, szal Louis Vuittona też za dwa tysiące złotych i do tego jeszcze miała torebkę Ralpha Laurena Ricky Bag, która kosztuje bagatela siedemdziesiąt osiem tysięcy złotych. Maryla nawet wspominała potem, że nie wiedziała, że tak szybko, jak zajrzy na konto swoje, to zobaczy, jak szybko topnieją pieniądze po takich zakupach, ale no cóż, ona po prostu takie zakupy lubi. Powiedziała, woli ciężko pracować i mieć z tego radość, niż po prostu sobie odmawiać. I bardzo często w takich właśnie drogich strojach, takich drogich ubraniach pojawia się na różnych imprezach. Na przykład w dwa tysiące czternastym roku podczas yy, takiej gali Róże Gali, yy, notabene Róże Gali, gale, chodzi nam o pismo, yy, pojawiła się w sukience też Dolce Gabbany, yy, która kosztowała osiem tysięcy złotych.
Generalnie Maryla Rodowicz lubi takie marki nieco, powiedziałbym, mocno ekspresywne, takie jak właśnie Versace, takie jak Moschino, takie jak Dolce Gabbana, takie, w których jest pewna przesada, jest takie pewne zdecydowanie, jest, jest silna osobowość projektanta, jest odrobina szaleństwa. Te marki raczej, te, które wybiera Maryla Rodowicz, to nie są marki grzeczne absolutnie. Ja pamiętam, kiedy na swoim zdjęciu, na swoim Instagramie, na jednym ze zdjęć pokazała się w koronie. Ludzie mówili, że to w ogóle jakiś zwariowany pomysł, że po prostu zamawiać sobie koronę, to już trzeba mieć coś trochę być może pod tą koroną nierówno. Ale nie, nie, ta korona, słuchajcie, to był absolutnie gadżet do kupienia właśnie w butikach Dolce Gabbany. Oni kilka lat temu mieli takie korony na sprzedaż. Ona sobie po prostu kupiła koronę od Dolce Gabbany, bo bardzo tę markę lubi. No ale tak jak powiedziałem, lubi na przykład Moschino. Maryla ubiera się kolorowo, barwnie, tak trochę komiksowo i, i stroje Moschino takie bardzo często właśnie są. Stąd na przykład również na Instagramie mogliśmy zobaczyć ano właśnie taką bluzę, w której pojawiła się Maryla. Bluza kosztująca około dwa tysiące złotych. Do tego jeszcze ekstrawagancki naszyjnik, ten w formie kłódki Chanel, który w zależności od wielkości modelu kosztuje od siedmiu i pół do nawet prawie dwunastu tysięcy złotych. Więc nie są to pieniądze małe. No ale od czasu do czasu lubię też rzeczy bardzo spokojne. Kiedy na przykład jest zima, jesień, trzeba się cieplej ubrać, iść na przykład do telewizji na nagrania, to przed gmachem telewizji możemy na przykład spotkać w świetnym, e, luksusowym poncho od firmy Burberry. E, Taki plet kosztuje około pięć tysięcy złotych, a szalik około dwóch tysięcy, trzech tysięcy złotych, e, więc to są takie te najspokojniejsze stylizacje Maryli Rodowicz. E, Czy takie stroje, czy takie stylizacje, czy taki wizerunek to jest kwestia i wyłącznie posiadania dużej ilości pieniędzy? Oczywiście, na pewno zarobki Maryli Rodowicz pozwalają jej na to, aby ubierać się tak drogo, luksusowo i ekstrawagancko, ale tak naprawdę nie do końca chodzi tu moim zdaniem o pieniądze. Można znaleźć również o wiele tańsze ubrania, które byłyby równie ekstrawaganckie, równie ciekawe, równie wpadające w pamięć, zapadające w pamięć. Natomiast w przypadku Maryli Rodowicz tak naprawdę to, że ona jest taka, jaka jest, to, że jest wyrazista, to, że jest właśnie taka inna, taka nietuzinkowa, jest takim kolorowym ptakiem, nie do końca zależy od pieniędzy. Moim zdaniem to przede wszystkim zależy od jej osobowości, od tego, że ona ma do siebie ogromny dystans, że wszystko, co zakłada, to są rzeczy przemyślane. Jeśli to jest kicz, to jest to kicz świadomy i celowy, jest to kicz prowokujący. Są to stroje, które być może mają wywoływać dyskusję, być może mają oprócz całej litanii pochwał wywoływać także na jej Facebooku czy na jej Instagramie falę negatywnych komentarzy. Być może w pełni świadomie i z rozmysłem Maryla Rodowicz prowokuje takie dyskusje i, i nigdy niespecjalnie odpowiada jakoś złośliwie tym, którzy ją krytykują. Zupełnie gdzieś to pomija, więc ma, myślę, do siebie całkiem zdrowy dystans i, i, i jak gdyby wie, że krytyka wcale nie musi być do końca zła. Co więcej, doskonale wiemy, że, że wpisanie jakiegokolwiek komentarza powoduje podbijanie bardzo często danego posta, więc czy one są dobre, czy one są złe, to Maryli na tym średnio zależy. Ważne, że one są, bo po prostu podbijają jej popularność. I myślę, że tym się kieruje również przy doborze strojów, zarówno tych scenicznych, jak i tych codziennych. Ale dla mnie jest to absolutnie okej. Powiem więcej, żałuję, że nie ma zbyt wielu w Polsce gwiazd, które ubierają się równie barwnie, równie kolorowo, które korzystają z tak dobrych stylistów i które mają absolutnie świadomość tego, co robią i pewien, i to duży do siebie dystans. To się w polskim showbiznesie wbrew pozorom zdarza bardzo, bardzo rzadko, a Maryla Rodowicz to wszystko ma. I za to ją cenię, za to ją lubię i, i, i żałuję, że takich kolorowych ptaków nie ma u nas więcej. Moi drodzy, jeśli podobał Wam się ten film, to oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, proszę o łapkę w górę. I ja obiecuję, że wkrótce pojawi się na moim kanale kolejny film.